<laughs> Ojej, a teraz mnie słychać prawie. Okej, widzę coś dać, muszę dać znać na czacie innym. Lepiej inaczej. Mamy na razie ten moment organizacyjny. Okazuje się, że znowu, wybaczcie, ale technikalia tutaj coś nawaliły. Wygląda na to, że zły link poszedł. Nie tam jest live, gdzie trzeba. Ja <laughs> ciągle mam problemy ze zorganizowaniem tego live'a. Widzę, że 4 osoby już tutaj są, ale 4 osoby są też na... 5 osób jest też na jakimś innym miejscu w ogóle, które nie jest tutaj, gdzie teraz. I bardzo mnie to <laughs> boli, bo wygląda na to, że znowu źle coś zrobiłem. Chodzi o udostępnianie live'a. Muszę podmienić linki, które wrzuciłem na social media. I to jest ten live, który powinien być.
Bardzo was przepraszam. Nie ogarniam w nowego YouTube'a. To jest straszne. Ciężko się nauczyć, bo już czasu to trwa. No natomiast no nie poradzę. Nie poradzę. Nie ogarniam. Cały czas nie ogarniam. Nowe YouTube mnie cały czas zaskakuje. No już za chwilę będzie to wszystko banglało jak należy. Znaczy wy, którzy widzicie mnie już teraz, to jesteście w odpowiednim miejscu. Natomiast jest jeszcze kilka innych osób, które siedzą gdzieś indziej. Dostały złego linka. Ja teraz to wszystko poprawiam. Zaskakuję non stop po prostu. Ale za chwileczkę już będzie to wszystko elegancko banglało. Na głośniku mamy Maestrax, relaksująca muzyczka od mojego ziomka, który jest zresztą na czacie i na czacie albo w opisie możecie sobie znaleźć link do jego kanału, albo bezpośrednio z czata sobie wejść, bo na czacie Maestrax też już powiedział dzień doberek, widziałem, więc można sobie przeniknąć na jego kanał, zasubskrybować, jak ktoś relaksuje muzyczne klimaty, gdzie ktoś mruczy wam do łóżka, to Maestrax jest tym gościem, którego warto sobie. Ja widzę, że tutaj w ogóle zły tytuł tego live'a wszedł. Ja pierdziu. O, to w ogóle nie tak powinno. Live idzie w ogóle... Ach, no ale dobra, nieważne. Podobno kiepsko mnie słychać, teraz już będzie mnie słychać dobrze, myślę. Przyciszam muzyczkę. Wokal może też jeszcze uda mi się trochę rozgłośnić. Oczywiście rozgłaśniam wokal. Wokal za chwileczkę też już będzie w porządku słychać. Myślę, że teraz już słychać mnie w odpowiedniej głośności. Łobudu. Więc tak, głos został dopracowany. Marzena mówi, że lubi jak mruczę do łóżka, więc Marzeno, będę mruczeć dzisiaj dużo. Zapowiadam wam, że dzisiaj, mimo tego, że mamy tutaj zły tytuł, bo widzę, że w tytule wskoczyło, że jest malowanie światłem, to są te względy techniczne. Natomiast mrucząca muzyczka, która leci teraz na live'ie, należy do Maestraxa i on jest jej autorem i jest na tyle sympatyczny, że zdecydował się ją udostępnić, a my dzisiaj zajmiemy się przede wszystkim ogromną ilością interesujących zdjęć. Będzie bardzo dużo ciekawych zdjęć, które są fantastycznymi inspiracjami dla waszej fotografii. Dobrałem dzisiaj takie zestawy do pokazania wam, które Są z bardzo różnych dziedzin, więc dla każdego coś miłego. Oprócz tego mamy do obejrzenia raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 propozycji z grupy facebookowej Pytajniki Fotografa. To również będą zdjęcia, które są w jakiś sposób inspirujące, piękne przede wszystkim, takie, które naprawdę miło się ogląda. No i nasze spotkanie zaczynamy już za minut 5. Jak zwykle chciałbym, żebyście zdążyli najść tutaj w odpowiedniej ilości. Inne live'y są transmitowane teraz w tym samym czasie. Bardzo mi przykro, że inni twórcy w tym samym dniu, gdzie jest czwartek, czwarteczek, czwartunio, postanowili live streamować, no ale trudno. No cóż, zostańcie przynajmniej na godzinkę z gorącym materiałem na kanale Zapytaj Fotografa. Spotykamy się już za chwileczkę, a teraz tradycyjna 5-minutowa rozgrzewka z muzyczką. A dzisiaj będzie coś dla, no przede wszystkim odwołana wystawa Chrisa Niedenthala. Będzie też co nieco o Szamotulskim Festiwalu Fotografii, który pokrywa się nieco z odwołanym Chrisem Niedenthalem, bo on też jest jednym z naszych prelegentów. Będą też zdjęcia makro, będą też zdjęcia mikroskopowe, które są przede wszystkim fotografią naukową i to będzie taki też ciekawy wątek w tym, że fotografia też może być funkcyjna, a nie tylko być czymś do oglądania. A co jeszcze? A co jeszcze? To dowiecie się już za chwilę, ale naprawdę będzie dzisiaj fajna uczta dla oka. Przygotowując ten materiał, byłem wielce podekscytowany tym, co znalazłem. Mam nadzieję, że Wam również się to spodoba. A więc widzimy się już za minut kilka. To jest ta ostatnia chwilka, w której powinniście zrobić sobie herbatkę, kanapkę, rozsiąść się wygodnie w waszych fotelach i rozkoszować się fantastyczną fotografią. Do zobaczenia już za chwilę. A na głośniku odmiennie jak zwykle nie jest DJ Blatman, tylko Maestrax.